Kiedy myślimy o brytyjskim rocku, na myśl przychodzi wiele wybitnych zespołów, ale niewątpliwie jednym z najbardziej wpływowych w historii tego gatunku był zespół The Animals. Powstały w roku 1957, ten niezwykły zespół z Newcastle upon Tyne zaskarbił sobie serca wielu Polaków i pozostaje do dziś niezmiennie popularny. The Animals zyskało reputację jednego z kluczowych zespołów brytyjskiej inwazji, ruchu muzycznego, który rozpoczynał się w latach 60. i tąpnień w latach 80. XX wieku. Inicjatorami tego projektu byli Alan Price oraz wokalista Eric Burdon, wielki talent, który przyciągnął uwagę słuchaczy swoim przeszywającym głosem. Warto dodać, że zespół początkowo miał inne nazwy, takie jak The Pagans czy Alan Price Combo, zanim ostatecznie przyjął formę, która znana jest do dziś. Zespół przeszł do historii za sprawą takich przebojów, jak The House of the Rising Sun, utworu, który zdobył ogromną popularność na całym świecie i do dziś jest uważany za klasyk. Interesującym jest fakt, że od roku 1962 w skład The Animals weszło trzech innych muzyków: gitarzysta Hilton Valentine, basista Chas Chandler oraz perkusista John Steele. Jednak historia zespołu nie była usłana różami. W kolejnych latach wewnętrzne konflikty sprawiały, że skład zespołu często się zmieniał, co w końcu doprowadziło do jego rozpadu w roku 1966. Zaskakujące jest jednak to, że przed tym tragicznym wydarzeniem udało im się zagrać w Polsce. W listopadzie 1965 roku Polska znajdowała się pod dominacją polityczną Związku Radzieckiego, a rządy sprawowała Polska Zjednoczona Partia Robotnicza. Mimo trudnej sytuacji politycznej, The Animals wystąpili w Gdańsku, Warszawie, Katowicach i Łodzi, a ich wystąpienie było wspierane przez zespół Polanie. Członkowie The Animals z sentymentem wspominają ten koncert. Choć mogą być trudności związane z pogodą, w mroźny listopadowy dzień publiczność przyjęła ich bardzo ciepło. Eric Burdon w jednym z wywiadów podkreślił, że nie zarobili na tym występie żadnych pieniędzy, ale radość i entuzjazm, które poczuli, były bezcenne. Wspomnienie koncertu w Warszawie jest dla nas niezwykle ważne, mówił. Zespół miał ogromny wpływ na rozwój rocka w Polsce, wprowadzając nowe brzmienia do zamkniętej dotąd na takie doświadczenia rzeczywistości komunistycznej. Takie wystąpienia były nie tylko koncertami, ale także prawdziwym zjawiskiem społecznym. Umożliwiły młodym ludziom w Polsce zetknięcie się z zachodnim rock'n'rollem, co z kolei miało dalekosiężne skutki dla rozwoju kultury muzycznej w kraju. The Animals to nie tylko historia muzyki, ale również opowieść o zderzeniu kultur. Ich koncert w Polsce z pewnością pozostał w pamięci zarówno członków zespołu, jak i wszystkich, którzy mieli to szczęście go oglądać. Dziś, gdy myślimy o historii rocka, warto wspomnieć o The Animals, bo wprowadzili oni coś więcej niż tylko dźwięki, przynieśli ze sobą ducha wolności i niezależności.